Wilczomlecz nadobny, inaczej poinsecja, bardziej znany jako Gwiazda Betlejemska, która króluje w grudniu w naszych domach. Jest to bardzo popularna ozdoba świąteczna, kojarząca się głównie z Bożym Narodzeniem. Co zrobić, żeby cieszyć się jej pięknymi liśćmi jak najdłużej oraz przede wszystkim co zrobić z nią po przekwitnięciu, opowiem właśnie dzisiaj. Zapraszam! Warto zapamiętać, że wilczomlecz nadobny jest krzewem, a nie jak mogłoby się wydawać rośliną jednoroczną. Pochodzi z Meksyku i Gwatemali. Jednak tam osiąga znacznie większe rozmiary niż u nas oraz jest wiecznie zielony. Zazwyczaj jednak u nas traktowany jest jak roślina sezonowa. Najpopularniejsza odmiana, którą spotyka się w sklepach, jest w kolorze czerwonym, jednak odmian gwiazdy betlejemskiej jest znacznie więcej, bowiem jej liście mogą przebarwiać się również na pomarańczowo, żółto, biało, kremowo, różowo, a także znajdziemy odmiany dwubarwne. U tej rośliny rozróżniamy dwa rodzaje liści. Poniżej znajdują się liście właściwie o barwie zielonej. Pięknie kontrastują z tymi położonymi powyżej, które nazywamy przykwiatkami. To są właśnie te kolorowe liście gwiazdy, które najczęściej przybierają przepiękny czerwony kolor. Nazywamy je przykwiatkami, ponieważ w środku nich są malutkie kwiaty właściwe i stąd właśnie pochodzi ich nazwa. Kupując gwiazdę betlejemską, ważne jest, aby zawsze zakupywać ją w miejscu ciepłym. Nigdy nie kupujemy jej trzymanej na zewnątrz, ponieważ zmarznięta szybko nam zwiędnie w domu, a jej liście opadną. Transportowana powinna być również w odpowiednich warunkach. Nie powinna nam zmarznąć po drodze do domu. Warto więc ją dobrze okryć przed zimnym wiatrem. Na co jeszcze powinniśmy zwracać uwagę przy zakupie? Najlepiej kupować gwiazdę z nierozwiniętymi kwiatami, czyli te kuleczki w środku powinny być napęczniałe, a nie rozwinięte, w kolorze żółto-zielonym z czerwoną plamką. Tutaj widzicie jeszcze nierozwinięte kwiaty, natomiast tuż obok możemy zobaczyć przykład takich właśnie rozwiniętych. Wyraźnie widać żółty środek. Wybierając gwiazdę, zwracajcie również uwagę na jej liście. Nie powinny mieć żadnych plam. Gwiazdy betlejemskie lubią chorować na różne choroby grzybowe, dlatego zanim weźmiemy jakiś egzemplarz do domu, warto dokładnie oglądnąć jej liście od góry oraz od spodu. Aby gwiazda długo nam się utrzymała w domu, musimy koniecznie zapewnić jej odpowiednie warunki. Najlepsza temperatura będzie wynosiła między szesnaście a dwadzieścia dwa stopnie. Nigdy nie trzymamy jej przy kaloryferze oraz na przeciągu oraz na pewno na mrozie, ponieważ jest on dla niej zabójczy. Gwiazda betlejemska lubi stałą wilgotność, dlatego podlewamy ją regularnie. Najlepiej co drugi dzień po troszkę. Nigdy jej nie przelewamy. Roślina lubi również zraszanie.
Ziemia w doniczce powinna być przepuszczalna, torfowa, ponieważ roślina nie lubi zalegającej wody w doniczce. Najlepiej, jeśli na spodzie będzie drenaż. Jeśli natomiast chodzi o stanowisko, to powinno być ono z rozproszonym światłem, jasne, ale nigdy na bezpośrednim słońcu. Gwiazdę nawozimy dwa razy w roku. Najpierw w okresie kwitnienia, czyli przez około dwa, maksymalnie trzy miesiące, dostarczamy jej nawóz dla roślin kwitnących i zasilamy ją nim raz na około dwa do trzech tygodni. Jeśli jednak kupimy ją z początkiem grudnia, to poczekajcie z nawożeniem do stycznia, ponieważ na ten okres wystarczy jej nawozów z doniczki. Natomiast w okresie wzrostu, czyli po spoczynku, latem, dajemy jej nawóz dla roślin zielonych. Nie każdy wie, ale gwiazda betlejemska świetnie nadaje się również na kwiaty cięte. W wazonie zachowuje trwałość przez okres nawet dwóch do trzech tygodni, a zatem bardzo długo. Jeśli chcemy ją w ten sposób wykorzystać, to po ścięciu przypalamy końcówkę łodygi. Dzięki temu zabiegowi ścięty kwiat postoi nam znacznie dłużej. Po przekwitnięciu niestety gwiazda betlejemska nie wygląda już atrakcyjnie, ponieważ wszystkie liście jej opadają. Nie znaczy to jednak, że powinniśmy wyrzucić wtedy naszą roślinę. Tak jak wiele innych roślin, wilczomlecz przechodzi wówczas w stan spoczynku. Dzieje się to zazwyczaj na przełomie stycznia i lutego. Jeśli chcemy przetrzymać gwiazdę do kolejnego roku i zobaczyć, czy ponownie nam zakwitnie, to wówczas dobrze jest przenieść roślinę do chłodniejszego pomieszczenia, zaprzestać nawożenia oraz ograniczyć podlewanie. Nie zaprzestajmy go jednak całkowicie, ponieważ bryła korzeniowa nie może nam się zasuszyć. Po kilku tygodniach, będzie to pewnie już przełom lutego, marca, a często nawet dopiero w kwietniu, zaczną pojawiać się młode przyrosty. Wtedy warto jest przesadzić roślinę do większej doniczki i świeżej ziemi. Uważamy przy tym, żeby nie naruszyć jej korzeni, gdyż są one bardzo delikatne i wrażliwe. Wówczas jest też najlepszy czas na przycięcie rośliny, kilka centymetrów nad młodymi przyrostami. Możecie też zdecydować się na przycięcie, zanim pojawią się młode przyrosty, tylko wtedy uważajcie, żeby nie przyciąć jej za nisko. Minimum zostawiamy trzy węzły od dołu. Gwiazdę przenosimy do jasnego pomieszczenia, wznawiamy podlewanie, a kiedy młode przyrosty urosną na kilka centymetrów, zaczynamy wtedy podawać także nawóz do roślin zielonych. Ponieważ roślina ta lubi ciepło, latem możemy wystawić ją na zewnątrz. Trzeba tylko pamiętać, żeby jesienią przenieść ją ponownie do domu, ponieważ nie jest mrozoodporna. Jeśli zależy nam na tym, żeby poinsecja była bardziej zwarta i nie miała powyciąganych pędów, to latem warto ją przycinać. W lipcu i sierpniu przycinamy wszystkie młode gałązki na kilka centymetrów. Wykonując cięcie gwiazdy betlejemskiej trzeba bardzo uważać na soki tej rośliny. Wypływające mleczko działa drażniąco na skórę i może wywoływać alergię. Warto pamiętać również, że jest szkodliwe dla zwierząt. Po uszkodzeniu liścia od razu zaczęło wypływać z niego białe mleczko. Dlatego mając w domu dzieci albo zwierzęta, trzeba szczególnie zwracać uwagę na ich bezpieczeństwo.
Latem gwiazda betlejemska wygląda trochę inaczej niż zimą, ponieważ jest cała zielona. Żeby gwiazda wytworzyła kolorowe przylistki, to musimy ją zaciemniać. Dlaczego? Ponieważ jest to roślina krótkiego dnia. Znaczy to, że zakwitnie tylko wtedy, kiedy dzień jest krótki. Dlatego najlepiej w październiku powinniśmy zacząć ją zaciemniać na około czternastu do szesnastu godzin dziennie. To dość długo. Po około czterech do ośmiu tygodni przestawiamy ją w jasne miejsce i wtedy powinna zakwitnąć. A jak ją zaciemniać? W warunkach domowych można zakrywać ją na ten czas na przykład kartonem albo przenosić ją do ciemnego pomieszczenia. Ja trzymam ją w tym okresie w sypialni, gdzie mam rolety i nie świecimy tam światła aż do nocy, więc tak naprawdę ma zapewnione te minimum czternaście godzin w ciemności. A na koniec ciekawostka. Wiecie, że istnieje Narodowy Dzień Poinsecji? Obchodzony jest w Stanach Zjednoczonych dwunastego grudnia. Data ta nie jest przypadkowa. To dzień śmierci Joela Robertsa Poinsentego, który odkrył ten krzew. W tym dniu wręczane są upominki w postaci tych kwiatów oraz dekoruje się nimi domy, biura, urzędy czy kościoły. Jak widzicie, żeby gwiazda co roku wyglądała tak jak teraz, to trzeba się trochę postarać i poświęcić jej swoją uwagę. Z tych względów najczęściej ludzie wyrzucają ją po świętach. Tym bardziej, że nie jest to droga roślina i już kolejnego roku można zakupić sobie nowy, piękny egzemplarz. Mnie jednak jako miłośniczce roślin szkoda wyrzucać żywą roślinę na śmietnik. Rozumiem też, że nie każdy musi mieć takie samo zamiłowanie do roślin jak ja. A co wy robicie z gwiazdą betlejemską po przekwitnięciu? Próbowaliście kiedyś przetrzymać ją do następnego roku? Jestem ciekawa waszych doświadczeń. Mam nadzieję, że te informacje przydadzą się każdemu, kto podejmie się tego wyzwania. Pozdrawiam Was serdecznie. Jeśli przedstawione treści Ci się podobały, daj łapkę w górę. A jeśli jeszcze nie subskrybujesz mojego kanału, zacznij już teraz i nie przegap kolejnego filmu na dany temat.